Dzisiaj przetestujemy sobie Plants versus. Zombies Garden Warfare dwa i jest to strzelanka, gdzie steruję na przykład tym zwykłym słonecznikiem z właśnie Plants versus. Zombies i oczywiście naszymi przeciwnikami, jak widzicie, są zombiaki. Gra jest aktualnie dostępna za dwadzieścia złotych i w sumie gdyby nie to, że rozmawiałem z Admirosem, to nawet nie wiedziałbym, że w ogóle coś takiego istnieje i mamy tutaj chyba sto pięćdziesiąt e, bardzo różnych em, roślin, którymi możemy sobie sterować. Jak widzicie, dzieją się tutaj dziwne rzeczy. A, ja muszę zadawać obrażenia, bo na dobrą sprawę ja sobie, jak widzicie, totalnie biegam i nic za bardzo nie robię. Oj, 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 oj. Czy to jest gracz? Tak, to wygląda jak gracz, bo ma taki y, specyficzny movement. Pod jedynką ja mam w ogóle jakiś... Ty, promień słońca, co to jest? Energia słoneczna. I mogę... Mogę w gościa jakiegoś... <laughs> A, to jest mój. <laughs> Dobra, sorry, nie ogarnąłem. To jest moja w ogóle pierwsza rozgrywka. Nie wiem, czego za bardzo się tutaj spodziewać, ale już rozumiem, że ten, te słoneczne uderzenie polega na tym, że mm, tak jakby nie możemy się ruszyć i... O, mogę sobie zregenerować H P trochę? Pod trójką? Okej, chyba że ja mam to pasywnie. Tak. Widzę, że mi się H P jakieś tam regenerowało i właśnie zostałem załatwiony przez e, Sanvio sześć sześć siedem siedem. Jeżeli chcielibyście więcej odcinków właśnie z Plants versus. Zombies Garden Warfare dwa, to koniecznie zostawcie lajka, pojaw się teraz, zmień postać. W ogóle mamy tutaj, znaczy mm, mamy dużo postaci, tylko nie, nie wszystkimi, ja nawet nie wiem, co one potrafią, na przykład ten kaktus. O, wybuchowe miny ziemniaczane, tak, tak, tak. Nie wiem, czy to są wszystkie klasy postaci, czy jest ich więcej, bo tak jak mówiłem, ja tylko mm, widziałem jakiś tam opis, że jest sto pięćdziesiąt różnych roślin, ale czy na przykład to są skiny do tych roślin? Czy jakoś tam to wygląda, tak, jakoś tak to wygląda, także mm, pan kaktus. A, i tutaj musimy, z tego co rozumiem, czy... A, to jest roślinka, okej, to jest mój ziomal. <laughs> Widzicie, kompletnie nawet nie rozpoznałem. Ten tryb polega na tym, że mamy trzy punkty i dwa z nich musimy mieć przejęte, żeby zdobywać większą ilość punktów, albo po prostu, żeby przeciwnik raczej je tracił. Także i pójdźmy sobie może gdzie... Oj, siema. A, to jest, okej, to jest znowu mój ziomek. Jak widzicie, mam tutaj problemy z rozróżnieniem na razie, kto jest dobry, kto jest zły. Ja jestem chyba takim snajperem albo coś w tym stylu, tak to trochę wygląda. Jedynka, co to jest? Mogę, mogę w ciebie postrzelać? Mogę sobie w ciebie postrzelać, tylko że ja już widzę jakiś problem z tą postacią. Oj, ym, że po pierwsze tracę bardzo szybko H P, a po drugie, no ja nic nie robię. Co ja jestem? Co, w co ja się zmieniłem? <laughs> Co się tu dzieje? Czy ja mogę wybuchnąć jakoś? Okej, dobra. Y, może, a, mogę postawić tarczę taką, taką zasłonę. Dobra, y, chyba wygraliśmy. Tak to wygląda? Tak. Wydaje mi się, że wygraliśmy, bo dołączyłem do meczu, który już był w trakcie. Także mimo tego, że jest y, ogromny chaos, to powiem wam tak, bardzo przyjemnie się gra. O, i teraz jestem po stronie zombiaków. Dobra, także weźmiemy sobie chyba takiego impa zwykłego, <laughs> malucha. Zarąbiście to wygląda. Widzę, że są różne y, później skórki, które będziemy mogli odblokować. Także zobaczymy, czy takim <laughs> małym gościem mi uda się tutaj cokolwiek zrobić. Oni mają fajne skiny, no. Ja w ogóle też jakiś kupiłem lepszy pakiet tej gry, y, przez to powinienem też mieć coś tam do otwarcia. Impomiotacz, okej, pyk, jedynką mogę rzucić taki granat, dobra. Trójka to jest... <laughs> Ej, fajny skillek. W ogóle kurde, nawet nie wiedziałem, że taka gra y, istnieje. Ona wyszła rok temu, taka ciekawostka. I tutaj mamy jakiś... Oj, dziwny tryb. Dobra, muszę sobie przypomnieć, jak się gra w F P S-y. Siema.
Oj, oj, oj! Aha, dostałem jakiegoś stuna albo coś takiego, nie wiem, spowolnienie. Pokonany przez Jom mózg. Różdżka mrozu, pozostałe zdrowie. No i właśnie to byłem ja. Pojaw się teraz. Także pojawmy się i rozumiem, że polega to na tym, że musimy tak jakby zdobywać fragi i kto będzie miał pięćdziesiąt fragów, ten, tego drużyna wygrywa. Uwaga, leci granat, pyk! Może komuś, komuś zadam obrażenia jakieś tam. E, oj, ty, zostałem zamieniony w roślinkę. Nie, roślina mnie zjadła? <laughs> Co jest? Powiem wam, że to jest tak fajne, jak nie wiesz, czego się spodziewać, zmień postać. Ta postać jest jakaś słaba. Ej, żołnierz to jest taka podstawowa klasa postaci z jakichś tych gierek, także żołnierz musi sobie tutaj dobrze poradzić. Widzę, że jest dość wolny i mamy jakiś jetpack? Tak. A, tylko to jest okej, to jest taki skok. Tutaj pod trójką mamy... Uuu, można z R P G takiego strzelić. Siema. Aha, okej, już rozumiem. Pyk, rzućmy granat, oj. Dobra, poczekaj. Aha. <laughs> Gdzie on jest? Tutaj jest. Spokojnie, przeładowanie i on ma tarczę. Dobra, ten gościu ma tarczę, ale on nie wie, że niestety zginąłem po raz kolejny. Ha, ha, za. Pozostałe zdrowie czterdzieści siedem, no i zero jeden są lepsi, pojaw się teraz. Dobra, z tym żołnierzem spróbuję pograć, bo jeżeli co chwilę ja będę zmieniał klasy postaci, to ja nigdy się y, nie nauczę tutaj grać. O, tam widzę, że ktoś jest na daleko, także postrzelajmy, może uda mi się zdobyć pierwszego fraga. A, dobra, jeżeli jestem za ścianką, to na przykład nie mogę nic strzelać. Oj, y, dostałem stuna jakiegoś. Nie, no znowu ten krab! Okej, okay, rozwaliłem mu tarczę, ale co z tego, skoro on... <laughs> on rozwalił mnie, mam dwa H P, Uci- A, chciałem uciec. Czemu oni grają tak dobrze, a ja gram tak słabo? I w ogóle co to jest za skin? O, i niestety leżę. Zmień postać. Mm, inżynier, gwiazda sportu. Dobra, może gwiazdę sportu sobie wezmę. I czym on się charakteryzuje? Tam mamy chyba opisane, nie? Co, co robi ta gwiazda sportu, ale ja nie potrzebuję takich rzeczy. Ja muszę grać tankami. Uuu. Okej, mam sto H P. Aha. I dostałem stuna. No jesteśmy po prostu gnieceni. A najlepsze jest to, że próbowałem, jest taki podstawowy tryb, powiedzmy, żeby się nauczyć gry. Nowicjusz się nazywa. I zgadnijcie co, nikt nie grał na nowicjuszu. Po prostu każdy, z tego co widzę, grają po prostu sobie na tym. Dobra, działko. Lecimy, lecimy. Tu jest. Gościu, nie ma ze mną najmniejszych szans. Jest. Dobra, pokonałem go, mam dwadzieścia H P. Nie wiem, czy tu H P się regeneruje. Zresztą to nie jest kompletnie ważne. Może to jest coś w rodzaju takiego y, snajpera? Patrząc na to, jak, y, jak mnie tutaj rozwalają. Wydaje mi się, że to jest gra, y, w której jest bardzo dużo jakby starych graczy, którzy już wiedzą, co mają robić i później, jak taki ja przychodzę sobie tutaj, no to jestem po prostu gnieciony na przykład przez takich prosów. Widzicie, ja dostaję stuna i od razu e, jestem wywalany. Wiecie, ja bym chciał bardzo wam pokazać jakieś super place'y, jakie tutaj robię. O, właśnie pokonałem gracza. O, ale widzicie, że w, większe, w większości przypadków to działa troszeczkę inaczej. Okej, mogę sobie coś takiego zrobić. E, tutaj pod trójką to jest jakaś tarcza albo coś w tym stylu. Dobra, tego, tego, tego. Ładnie, kolejny frag. I o, to jest snajper. To jest snajper, to ta, y, która właśnie mnie po raz chyba piąty pokonała.
Tak, nie, jeden trzy, dobra, także nie ma, nie ma tej tragedii, ale wydaje mi się, że to jest osoba, która z daleka po prostu będzie mnie powoli biła. Zobaczymy, czy mamy naukowiec? Nie. Inżynier, żołnierz, kapitan siwobrody. Przytrzymaj zwolnij przycisk przybliżenie, przełączyć się pomiędzy atakami krótkiego i dalekiego zasięgu. O właśnie, takiej, e, takiej postaci ja tutaj potrzebuję, żeby stać sobie gdzieś tam, wiecie, z tyłu na spokojnie i po prostu pyk, dwadzieścia siedem. O! No i w ten sposób to ja mogę grać, kurde. Ty, czekaj, ja mogę zdetonować beczkę? Uwaga, uwaga, uwaga! I bum! Dawaj, detonuj się, beczko. Ej, ha, det <laughs> nie mogłem zdetonować beczki. A, i okej. Widzę, że tutaj to działa w ten sposób, że mm, ten krab taki to jest coś w rodzaju tanka. Już powoli zaczynam rozumieć te postacie. Yy, pojaw się teraz. A ten y, zwykły kwiatek, ten podstawowy taki żółty, no to on działa w ten sposób, że on jest healerem. Dobra, to wszystko jasne. A to jest snajper, albo coś w rodzaju takiego snajpera. To tym, czym ja gram, no i zadaje najwięcej obrażeń, nie? To jest też dość ciekawe. Jak wygląda w ogóle tabela? Ej, jestem pokonania trzy tylko. No tutaj mają, widzicie, szesnaście pokonań, także to są na pewno troszkę lepsi gracze. Idzie ktoś. Zostaw. To jest, a, na blisko, na blisko bijesz. O, okej, udało mi się pokonać go. Także byłem przygotowany na to. Y, trójka, co to jest? A, mogę się wy wystrzelić z... O! Fajne, tylko szkoda, że użyłem tego w tym miejscu, bo na dobrą sprawę kompletnie mi to nic nie dało, ale lecimy dalej. W ogóle to jest dziwne, że ja widzę przez ściany nawet właśnie tych przeciwników. Nie wiem, czy tak to powinno wyglądać, bo czuję się, jakbym oszukiwał, mimo tego, że to nie oszukuję. Tam jest. O, no i co, słoneczniku, kurde, już nie jesteś taki cwany, jak nie masz pomocy. Seria pokonań razy dwa. Znalazłem moją ulubioną klasę postaci, która zadaje dużo obrażeń I, e, i, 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 i jeszcze stoi sobie spokojnie na dystans. O, widzicie kolejny frag, czyli trzeba było znaleźć po prostu klasę postaci, która idealnie będzie odzwierciedlała moje umiejętności. Oho, dobra, piracka śrutówka. A wiecie co, rozstawimy się, pyk. Chcecie? To postrzelamy sobie z armaty. I jeszcze jedna armata. I tu, aha, ale gościu. <laughs> Ale gościu mi ograł ładnie. Dobra, tego powinienem pokonać. Co to jest? Co tu w ogóle się dzieje w tej grze? Dobra, tam są dwa słoneczniki. Nie, to nie są słoneczniki, to są zwykłe kwiatki. Nie wiem, dlaczego nazywam je kwiatkami, ale jak widzicie, mam już serię pokonań razy pięć. Więc, o, a asysta teraz. I, a tu jesteś, siema. Poziom drugi w ogóle wbiłem. A co to jest? Jestem papugą, siła lotu. A, zostałem chyba zniszczony i tak, ktoś mnie pokonał, ale jak widzicie, jest e, rzeczywiście zmiana, fajnie mi idzie, znaczy teraz zaczął mi iść i wydaje mi się, że o, już skoczyłem na drugie miejsce. I w sumie zastanawiam się, czy ta gra jest nadal wspierana, czy wiecie, dostaje jakieś aktualizacje, nowe mapy, nowe skiny i tak dalej, i tak dalej, czy raczej została e, już porzucona. Jeżeli ktoś ma jakieś informacje, śmiało e, piszcie w komentarzu, chociaż za, mówię, za dwadzieścia złotych, jakie wydałem na tą grę, to bawię się e, naprawdę zarąbiście. Ja wiem, że chcielibyście może zobaczyć jakiś montaż, jak tutaj wszystkich pokonuję, ale naprawdę ym, przez to, że jakby wiecie, no tutaj grają już starzy wyjadacze głównie i czasami pojawi się taka świeża krew w postaci mnie, no to ciężko naprawdę y, cokolwiek tutaj takiego zrobić. Dobra, H P mi się y, odnawia i musimy ich, o właśnie, pyk, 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 pyk. No, nie bije zbyt dużo, kurde. Czy on miał jakieś minigany? Nie, znowu, znowu ten lodowy kwiatek, roślina, cokolwiek to jest. I chyba, czekaj, koniec mapy jest? Szybkie w ogóle te mapki są. I uwaga, punkty roślin, punkty zombie. Rośliny wygrywają. No niestety, nie udało się, ale tu jest bardzo fajna rzecz, którą zobaczyłem. Zdobyte monety, monety osiem tysięcy, najlepszy wynik. No właśnie, można było się spodziewać. dwadzieścia jeden fragów. Ładnie, naprawdę tej pierwszej osobie super tutaj poszło, ale zobaczyłem sklep z naklejkami i tutaj mogę kupić na przykład za dwieście tysięcy taki pakiet. Ja mam, a, ja mam sto trzynaście tysięcy. Dobra, za dwa i pół tysiąca chcesz kupić ten pakiet naklejek? Czy to są skiny, czy to są rzeczywiście naklejki? Zombie z wiadrem przed... Tak, to są normalnie skiny, które możemy sobie użyć. Ej, fajne, fajne. Dobra, dalej. I tu mam, zobacz prezenty. Uhuhu, ale pakiecik mam. Dobra. Ej, wiecie co? Wrócę sobie na podwórko. Podwórko to jest coś w rodzaju takie lobby i zrobimy sobie jeszcze mały opening tych paczek, które tutaj mamy. No dobra, także lecimy z pierwszym pakietem i może jakaś legenda, coś ten, chwazynią, samożywienie, toksyczny, <laughs> mroczny grzyb. Jest w ogóle tutaj tyle tego. O, pakiet rozrzutnik, chyba dostanę z tego kasę. Um, dwadzieścia... O, ale mamy tych, ale monetek dostałem. Dobra, trzysta dziesięć tysięcy. Tutaj mamy pakiet wyciskanie super mózga. Okej, cokolwiek to znaczy. I głowa, broda. Aha, dobra, to jest wszystko do tego super mózga. Rozumiem, czyli to jest tak, jakby dostaliśmy kompletny skin. Pakiet fenomenalnych postaci. Pakiet zawiera pięć przedmiotów. Wybierz go, gwarantujemy, że dostaniesz wystarczającą ilość naklejek, by odblokować rzadkie albo bardzo rzadkie postacie. O! Dobra, bo ja bym chciał... Aha. Ty, czyli dostałem całą postać. Super bohatera, tego... Yy... Wow, odblokowano bohatera Kosmomózg. Czyli, żeby odblokować skina, jeżeli dobrze to rozumiem, polega to na tym, że musimy uzbierać części. Okulary, <laughs> okej. Mamy pikselowe rzeczy jeszcze, spoko. Pakiet emote ikonek zombie. Okej, no to jest dokładnie to, co, to, co mieliśmy. I kolejny skin, zobaczymy, czy to będzie do, do kogoś innego. O, pożeracz. Dobra, i mamy cały skin, odblokowano bohatera, ognisty pożeracz. Ja też nie, nie pamiętam, jak się nazywają te wszystkie roślinki, także proszę mi wybaczyć, jeżeli będę gadał głupoty. I mamy kolejnego skina I M P dwadzieścia, nie, I M P Z siedem. Okej, to trochę mi przypomina jakiegoś Mass Effecta albo coś w tym stylu. Tutaj też, bo staniemy lodowy grzyb, zombie z flagą, zombie szarak, no takie, powiedziałbym, że średnie rzeczy. Zobaczmy, czy tu jakiś skinek poleci. Kręcone brwi, kociak delikatny, coś tam, bambus. O, naklejka postaci. I mamy, jak widzicie, ym, coś, co później będzie można sobie odblokować, jeżeli będę miał jeszcze cztery części. Fajna, powiem wam, że bardzo przyjemna gierka. Pytanie tylko, czy w ogóle coś takiego wam się spodoba, bo jednak to jest strzelanka i rozumiem, że nie każdemu coś takiego może przypaść do gustu. Także czekam na wasze komentarze, czekam na wasze lajki i widzimy się w kolejnych odcinkach.